Właśnie chyba po raz pierwszy w Polsce podjeżdżamy do McDrive'a dwoma Cybertruckami. Jak się podoba? Robi wrażenie, co? Chciałbym wam pokazać jeszcze jeden taki smaczek w tym filmie. No, to jest adekwatne miejsce do tego samochodu. Ja! Dlaczego mnie ten samochód tak... Ja nie wiem.
Lekko dajesz, a on już ci tak skręca, nie?
Tak. Mocne to jest.
No kurde, 3 tony, nie? Ja pierdzielę.
Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj jesteśmy w Krakowie dwoma Cybertruckami i naszą poczciwą Teslą Model S, która robi jazdy w mojej wypożyczalni EV Rent. I dzisiaj w tym odcinku pojeździmy sobie po youtuberach i pokażemy im pierwsze w Polsce Tesla Cybertruck. Ta Tesla Cybertruck i ta druga to są wersje long range z napędem na 4 koła. I pierwsza osoba, do której się udamy, to jest Karol, czyli Friz, i zobaczymy, jaka jest jego reakcja na Teslę Cybertruck. Zapraszam do oglądania. Ale zanim zaczniemy, to przypominam Wam, że możecie kupić sobie jazdy Cybertruckiem u mnie w wypożyczalni. W opisie filmu znajduje się link, w którym możecie kupić sobie jazdę Cyberbeastem, czyli najmocniejszym Cybertruckiem. 2,6 sekundy do setki w tak potwornie dużym samochodzie. To jest coś, co warto poczuć na własnej skórze. Pamiętajcie, że ilość jest limitowana, no i sprzedaż już się rozpoczęła, więc zapraszam, a my lecimy do Friza.
Pierwsze wrażenie, myślałem, że jest trochę większy, tak szczerze.
Zapraszam.
Jak z filmików oglądałem, to wydawał się większy, ale no myślę, że zaraz trzeba zobaczyć pierwsze wrażenie, jak się przejedziemy. No jak na razie, kurczę, jest to coś na pewno ciekawego, nie?
Jestem ciekaw Twojego wrażenia steer by wire.
A no jest właśnie, jest jeszcze ten yoke, czy jak on się tam nazywa, nie?
A wciśnij hamulec teraz.
Inna kierownica.
I teraz skręć na maksa w prawo i w lewo. Widzisz, to jest maksymalny zakres ruchu.
O kurde. Ej, spoko.
I to trzeba też tak wyczuć, że jak jeździsz po parkingu, nie możesz za mocno, bo on ci skręca od razu na maksa.
No, no tak.
Nie? Opony robią tu największy hałas, bo jest taka, wiesz, duża kostka, bieżnik też taki nietypowy, więc właśnie rozmawialiśmy, że wczoraj podczas jazdy na autostradzie przy 120-140 jest tu bardzo głośno.
Dobra, zobaczmy. Jeszcze pod górkę to. No kurde. 3 tony, nie? Ja pierdzielę, to jest grube, że 3 tony potrafi silnik tak po prostu pociągnąć.
Ciągnie ładnie.
No. Fajnie, no największe wrażenie to robi to skręcanie rzeczywiście, nie? Ale mimo, że jest w sporcie, to nie jest taki porywczy jak moja, no bo moja jest lekka, nie?
Tak.
Ja na przykład nie dam rady jeździć na sporcie, nie dam rady po prostu, tylko chill, tylko chill, no.
Zbyt responsywne, w sensie, że lekko dotkniesz i już reaguje, nie?
Nigdy nie włączyłem sportu jeszcze w tym samochodzie swoim, tylko jak kogoś chcę przewieźć i właśnie mu pokazać, jakim to ma, wiesz, jakie ma przyspieszenie.
Okej.
Ale tutaj dałoby się na tym sporcie, bo on jest taki, że nawet jak wciśniesz, to aż tak nie rzuca, nie?
Tak. Jak ogólnie ci się żyje z Teslą?
Nie no, świetnie, nie wymieniłbym jej na nic, nie? No jedyny, naprawdę jedyny minus to jest ten zagłówek, ale on nie przeszkadza do takiej codziennej jazdy po mieście, mega mi przynajmniej przeszkadza na trasy.
Zagłówek.
Zacząłem od tego minusu, a powinienem zacząć tak naprawdę od kurczę takich plusów, bo no, ma praktycznie same plusy moja trójeczka, nie? Kurde, to jest świetne auto, no. Wydaje mi się, że jak ktoś ma dom albo ładowarkę blisko mieszkania, no to super. Jak ktoś mieszka w mieście i nie miałby ładowary, to ja bym się na przykład też nie zdecydował na elektryka jeszcze, bo nie chciałbym się jeździć, kurde, na stację, żeby się naładować, wiesz.
Mhm.
Ale jak ktoś ma dom albo opcję ładowania, nie wiem, na parkingu podziemnym, no to szczerze, nie ma bardziej komfortowego, lepszego samochodu niż Tesla.
To ile razy byłeś na publicznej ładowarce?
Wiesz, to tylko na trasach, ale powiem Ci, że jest twardy w ogóle. Bardzo dobrze się nim jakby jeździ, pod takim względem, że w ogóle nie czuję, że to jest takie wielkie auto, pewnie przez ten właśnie steer by wire, że to się dobrze skręca.
Tak.
Ja nie czuję, że zajmuje jakieś dwa pasy, a często w tych pick-upach tak trochę jest, że czujesz się, jakbyś jeździł jakimś takim Iveco, więc fajnie.
A nie masz takiej bariery psychologicznej, bo to co przed chwilą powiedziałem, jak siadaliśmy.
Wow, ej, bez kitu, to jest dziwne. Lekko dajesz, a on już ci tak skręca, nie?
Tak. A nie masz takiej bariery psychologicznej, że tutaj nie ma fizycznego połączenia kierownicy z kołami? W sensie, wiesz, pada ci elektronika i w ogóle nie ma kontaktu. W zwykłym aucie zawsze jest połączenie, nie? Czy auto jest włączone, czy nie, to gdzieś tam masz panowanie.
Tak, tak. Zastanawiałem się właśnie, czy będzie jakiś taki lag, ale nie no, nie ma laga w ogóle. Ty jakoś zauważyłeś, że jest jakiś lag na tej kierownicy?
Nie, w ogóle nie, to działa jakby, wiesz, momentalnie, tylko...
Nie ma, nie ma laga, jest wszystko działa responsywnie bardzo, więc jak szczerze wsiadasz, to jak o tym nie myślisz, to wydaje mi się, że no nie ma różnicy.
Tak. No, można zapomnieć szybko.
Nie myślisz o tym, o nie, ja nie mam tutaj kierownicy.
Co mówiłem właśnie o tym, o tej obawie takiej psychologicznej, bardzo dużo osób boi się, że na przykład, wiesz, będzie taki Cybertruck 20-30-letni kiedyś, że będzie już, wiesz, wyeksploatowany, będzie coś tam się zaczynało psuć i że może się zdarzyć tak, że na przykład padnie elektronika i nagle, nie wiem, w trakcie jazdy ci odetnie, wiesz, kierownica.
Mhm. No, to byłoby...
Jakby to wiadomo, są zabezpieczenia, ale taka jest bardzo duża obawa i dlatego też się tak tego nie wprowadza masowo teraz chyba.
Ej, co jest bez kitu, to jest mocne z tym zawracaniem, nie? Ja. Nie no, to jest... Ej, to jest grube, jedną rączką sobie tak jeździsz, nie?
<laughs> Tak.
I wiecie, co jest fajne? Że ten yoke, to się tak nazywa yoke, tak? Czy jakoś tak?
Tak. No to można tak powiedzieć, bo to było w trójce w STX-ie, ale tutaj też jest ten kształt.
Ale właśnie teraz to nabiera sensu. Wiesz, o co chodzi? Bo W trójce, jak sobie wyobrażałeś, że ty masz tym kręcić i później dać jeszcze, wiesz, nie złapiesz tego czy coś, no to samo w sobie brzmi jak, kurde, wypadek, nie?
Tak.
Że nie złapiesz tej kierownicy, no wiadomo, że się przyzwyczaisz, no bo to tak się myśli o tym, jak się człowiek przesiada ze zwykłej kierownicy na taką, ale na pewno jest to mniej komfortowe, jak musisz kręcić czymś takim, nie? A tutaj nie musisz kręcić, więc zaczyna to mieć jakiś taki realny sens. Uwaga. Ciągnie, ciągnie, ciągnie. Ja pierdzielę. <laughs> Kurde, dobre to jest, dobre to jest.
Czyli podoba się? <laughs>
No, to jest chore, że wiesz, trzytonowy samochód, bo on chyba 3,5 nawet waży, nie? Pewnie zależy od wersji trochę.
No, zależy od wersji, bo to ma akurat dwa silniki, a ten Beast ma trzy silniki, jest trochę cięższy, ale tak, to jest około 3 ton.
Mi się podobają takie rzeczy, że wiesz, że oni musieli specjalnie zmienić przepisy, że elektryczne mogą ważyć więcej niż zwykłe na tą kategorię, nie?
Tak.
Że to jest takie, kurde, fajnie.
Tak, tak.
Ale ten czarny też wygląda dobrze. Ja właśnie mówię, że kurde, ja to bym nie okleił, bo to chyba ma taki vibe, żeby był ten metal, ale ten czarny wygląda, kurde, zarąbiście.
No. Tak. Ale no, tak kozacko, nie?
Czekaj, muszę zobaczyć go. Mogę tak sobie ten? Czekaj, żeby ci nie porysować, to może tą ręką.
Możesz, możesz. Nie, to
<laughs>
No rozwal to, Karol. <laughs> Mocniej.
Jest to pewnego rodzaju satysfakcja, no.
Jest, nie? Że możesz tak wózkiem sklepowym walnąć, no.
Tak. Nie no, czarny też, petarda. Ciekawe to jest z tym czarnym, ale ja chyba jednak pozostaję przy oryginalnym, no.
W oryginale.
Ej, fajne, no.
Kojarzycie pewnie te filmiki, gdzie ludzie podjeżdżają różnymi wyjątkowymi samochodami do McDrive'a i my właśnie chyba po raz pierwszy w Polsce podjeżdżamy do McDrive'a dwoma Cybertruckami zamówić sobie kawę. Zobaczymy, jakie będą reakcje. A najlepsze jest to, co mamy z tyłu. Zobaczcie sobie może z tej kamery tutaj. Zobaczcie, co mamy z tyłu.
Nie.
Poproszę czarną kawę, małą czarną kawę.
Mała kawa czarna, coś średnia, coś ci będzie?
Albo średnią. I to wszystko. Pan na razie nie zareagował jakoś przesadnie, być może nie zobaczył, czym podjechaliśmy. Zobaczymy zaraz jego reakcję. Ale wszyscy dookoła tutaj robią zdjęcia. Dzisiaj niedźwiedź stawia.
Mega, mega. Tam było 12, nie, 6 zł, tak?
Jezus, ty, matematyk.
Pan zapomniał z wrażenia.
Auto też robi wrażenie.
To jeszcze zaraz drugie będzie.
Wiem, właśnie widzę, dlatego przybiegłem sobie zobaczyć.
Podoba się? Mieliście już takiego?
To już oddaję mi Jeszcze nie.
No właśnie nie, dlatego przybiegłem zobaczyć, jak na żywo wygląda.
Życzę smacznego oraz miłego dnia.
A jak się jeździ?
Super.
Tak?
No.
Dzień dobry, tutaj kawka czarna, tak?
Dzień dobry, tak, to dla misia z tyłu. Tutaj z tyłu dla misia.
Bardzo. Dziękujemy, do widzenia. Właśnie Maciek, jak tam twoja reakcja na Cybertrucka, jak pierwsza jazda, czy podobało ci się?
Stary, przede wszystkim zdziwiły mnie rozmiary, mimo że prowadziłem duże samochody, to nie tak, że moje doświadczenie bazuje tylko na Fiacie Seicento. Czuję się trochę, jakbym nie pasował do tych dróg, bo ta kwestia wielkości jest strasznie nieproporcjonalna. O, dziękuję. Wszyscy mnie przypuszczają, jakbym był jakimś VIP-em.
No ale jesteś.
To i tak
Miałeś tego małego, takiego terenówkę małą taką Suzuki, tak, to porównanie.
to Suzuki X90. To porównanie mam dość abstrakcyjne, jednak szybko się przyzwyczaiłem, mimo że co się napociłem przy wąskich wjazdach, to moje.
<laughs>
To auto jest, myślę, że właśnie bardziej stworzone pod Stany, gdzie wszystko jest większe w Teksasie, tam gdzie jest teraz.
Jak potrącisz tam coś czy kogoś, to nie ma takiej dramy.
Dokładnie, to.
<laughs>
Daniel, jak się czujesz w tym, że zaparkowałeś w miejscu na tirach?
No, to jest adekwatne miejsce do tego samochodu i reakcje były fajne. To wiecie co, te reakcje tych chłopaków w pierwszym okienku trochę jak w takim amerykańskim YouTubie, więc myślę, że się udało i dwa Cybertrucki sobie przejechały. Właśnie już mam potwierdzenie od kolejnego naszego influencera, naszego youtubera. Jedziemy teraz do Czajnika, do Katowic. Przed nami długa droga 100 km, ale zanim pojedziemy tam, pojedziemy sobie jeszcze pokazać Teslę pracownikom Tesli w Katowicach do salonu, bo tam jest bardzo fajna ekipa i też chciałbym tam pokazać potem na Supercharger i do Czajnika. Lecimy. Zobaczcie, ludzie zatrzymują się samochodami, wysiadają, robią nam zdjęcia. Jak się podoba? Robi wrażenie, co? I to tak cały czas, nie? To jakby mając taki samochód, to nie macie swobody, nie macie spokoju. W poprzednim odcinku, jak jechaliśmy Cybertruckiem, jechałem tym czarnym Cybertruckiem, który jedzie przede mną, mówiłem wam o tym, że jest tutaj dosyć głośno. I nie ma się co dziwić, bo bryła samochodu robi swoje, plus opony wielkie i tutaj mam wrażenie, że w tym drugim Cybertrucku Przemka jest trochę ciszej. I teraz pokażę wam jeszcze na decybelomierzu moim, na zegarku, jaki to jest poziom głośności przy początkowo może 100 km na godzinę. Mamy około 62-63 decybele, a przyspieszymy sobie teraz do 140 km na godzinę i zobaczymy, jak bardzo się to zmieni. Tutaj już powyżej 120 km na godzinę ten komfort znacząco spada, dlatego że słychać bardzo mocno szum wiatru i zobaczmy teraz, ile mamy. Mamy 68 dB przy 140 km na godzinę, ale tutaj teraz gdzieniegdzie słychać takie podmuchy wiatru. No i słychać bardzo mocno opony. Pan pokazał właśnie okejkę tutaj z BMW M3 i to jest piękne, właśnie takie podejście do motoryzacji, nieważne, patrzcie, chyba będą się ścigać. Nieważne, czym jeździsz, czy elektrykiem, czy spalinówką. Ważne jest to, że mamy tą samą pasję i powinniśmy się w tym wspierać, a nie sobie dowalać na każdym zakręcie. Dzień dobry, to nie ciężarówka, od razu mówię. Tesla Cybertruck.
No to możliwe, bo są tylko trzy w Polsce takie są. Podjechaliśmy właśnie pod salon Tesli, żeby tak sobie zobaczyć, co tutaj słychać, bo dawno tutaj nie byłem. Niestety Tesli Cybertruck jeszcze w Polsce nie można kupić i można to zrobić na razie tylko w Cybertruck for You EU, ale no warto pokazać taki samochód pracownikom Tesli, bo Cybertruck w Polsce był tylko raz na chyba 2 dni, czy tam na kilka dni. Był event dla pracowników Tesli, był event dla klientów, dla fanów Tesli, ale dwóch Cybertrucków tutaj jeszcze nie było. Takiego widoku tutaj jeszcze nie było raczej. Znaczy jeden Cybertruck tutaj na pewno był, ale dwóch Cybertrucków tutaj nie było i nie było tutaj tych Cybertrucków przy Roadsterze. I tutaj chciałbym wam pokazać jeszcze jeden taki smaczek w tym filmie, czyli Tesla Roadster, która ma numer produkcyjny 6. Jest to szósty wyprodukowany Roadster. I co ciekawe, wkrótce, mam nadzieję, że uda nam się nagrać film o tym Roadsterze, bo ostatnio rozmawialiśmy z właścicielem na otwarciu tego salonu. No i jak dobrze pójdzie, trzymajcie kciuki, subskrybujcie, <laughs> dawajcie łapki w górę, to zrobimy materiał, bo ja przyznam szczerze, że Roadsterem jeszcze nigdy nie jeździłem, ale to zostawimy sobie na inny materiał. Tymczasem lecimy, bo czajnik na nas już czeka. Słuchajcie, podjechaliśmy właśnie pod czajnika, do czajnika i zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Kupi czy nie kupi? Nie patrz!
Staram się, ale nie mogę się powstrzymać.
Nie patrz!
To jest auto, ty!
Nie patrz!
No nie mów tak!
Nie spoileruj mu!
Bo ja też chcę, cześć!
Cześć, cześć Daniel,
Hej, Kinga.
Cześć, siemanko.
cześć, cześć.
Jeszcze nie chcę patrzeć, ale się nie mogę doczekać, ja!
Tylko się nie przewróć.
Ile to kosztuje?
Poczekajcie.
Ja!
Poczekajcie.
Dlaczego mnie ten samochód tak... Ja nie wiem.
Dobra, możecie się odwracać.
Mogę? Ja! No potężnie to wygląda. Potężnie to wygląda, no.
Mocno, no.
Ja pierdzielę, jaka to jest maszyna w ogóle wielka. Patrz! Widzisz to? Ja prawie bym w nim mógł stać.
Tak. No.
Niewiele brakuje, nie? Mógłbym w nim stać.
Patrz, jaka wielka opona, ty.
W ogóle jakie to jest śliczne, ja nie mogę.
Ja to oponę!
Jakie to jest długie w ogóle bydle.
A ile to ma koni?
To ten ma... Nie, te mają po 600 koni, bo jest jeszcze Cyberbeast najmocniejszy, który ma 860 koni około.
600 koni! Zabiłabym się.
Ja. No tutaj to można spać.
Tak, no.
<laughs> Tutaj można spać.
Materac i oglądanie gwiazd.
Tu jest jeszcze bagażnik dodatkowy, tutaj są gniazdka, więc można sobie coś podpiąć. Tylko są amerykańskie, bo to jest amerykańskie.
Pana Tesli zawołaliście generalnie, nie?
No wiem.
Chłopco Tesla chce mieć.
Zobacz, jak to wygląda w środku przepięknie, tu nie ma nic
Czajnik za 2
Jak to
niepotrzebnego.
tygodnie, nie?
klikniesz? Jak to klikniesz, to się otworzy.
Jak?
Mocniej. I możesz sobie wsiąść.
Aha.
Jaka technologia?
Dobra, wsiadam, pierwszy raz.
Siadaj.
Boję się. Ja. No i fajnie, nie ma nic niepotrzebnego, właśnie o to chodzi, nie?
Tak. Tak.
Nie ma zupełnie nic niepotrzebnego. Szczerze, stąd do w ogóle mam takie uczucie siedząc tu, że ja widzę jeszcze koniec szyby z frontu, a mam wrażenie, że w niektórych autach to byłby już koniec samochodu, nie?
Tak. A weź teraz spróbuj sobie, wiesz, umyć tą szybę czymś, nie? Jakąś szmatką. No i nie dosięgniesz tam, musisz mopem być.
No, <laughs> bez kitu. Ktoś mnie tym przewiezie, bo ja się boję trochę chyba.
A chodź, jeszcze jedną rzecz ci pokażę. Bo ten jest taki, ten tutaj, chodźcie z tej strony sobie. Ten jest specjalny.
To znaczy?
Tutaj musicie z tyłu zobaczyć. <laughs>
Ja też się przestraszyłem.
Widziałem twoją minę.
Ja pierdzielę.
Nie, on nie gryzie.
Jak się przestraszyłem.
Spokojnie, on nie gryzie.
Ej, przysięgam, że tak się wystraszyłem. Tak się wystraszyłem.
Ale nawet jak już było wiadomo, że to nie jest on, to mimo
Widziałem.
To i tak mówię, chyba nie dotknę tam ręką tego.
wszystko tak lepiej nie wkładaj.
Z dwojga złego to i tutaj można spać, nie?
Tak.
Jakie fajne logo jest. Kurde, no mega się podoba. Ej, czarny faktycznie wygląda dużo lepiej na żywo. Robi takie większe wrażenie.
No to widzisz, Karol powiedział, że bardziej mu się podoba ten.
Tak?
Taki standardowy, no.
No widzisz, a mi czarny.
Nie, czarny lepszy, no.
No jest taki z pazurem.
Że taki mat jakby miał.
Taka czarna pantera, taki wiesz, o co chodzi?
No.
A to jest super, patrzcie, jesteście na jakimś, wiecie, ognisku czy coś, siadacie, tu pada deszcz, możecie się schować i sobie tu siedzicie, nie?
Fajne.
W jakimś fajnym miejscu, no super.
Fajne.
To jeszcze pokażę wam.
A to o co chodzi z takimi kamerami?
To są kamery do autopilota, cały samochód jest wyposażony w szereg kamer i czujników, dzięki czemu może jeździć sam sobie. On po prostu, wiesz, czyta sobie pasy.
Po Polsce też by jeździł?
Jeździ na autopilocie po Polsce, ale to działa na zasadzie asystenta pasa ruchu i aktywnego tempomatu, więc nie ma tak, że puścisz, żeby, wiesz, jechał do domu i on sam sobie poskręca, tylko po prostu będzie jechał po autostradzie prosto, czy tam po wyznaczonych liniach.
Aha. Aha, okej.
Ale w przyszłości teoretycznie tak i w Stanach Zjednoczonych już powoli one zaczynają być autonomiczne i faktycznie jeżdżą, nie?
Wiesz, nie chcę już mówić, ale moja Kia też tak robi na trasie, nie?
<laughs> No tak.
<laughs>
No wiem, ale twoja kija, na twoją kiję nie robisz takiej reakcji.
No to prawda, to prawda.
<laughs> Tak.
Jak oceniasz? Co byś powiedziała?
Ja w szoku jestem.
Jeździłabyś?
Mnie chyba w życiu na to auto nie będzie stać, nie?
No poczekaj,
Nie wiem, co to jest showtime, ale...
Ale chciałabym, chciałabym.
Kurde, no dobrze takie fury wyglądają. Patrz, koncert ci gra.
Co byś chciał?
<laughs> Mocne.
Koncert, przejechać się i spać? Luz.
Jaka zabaweczka w ogóle.
A jak oni to robią, że oni to razem?
Ale nie, to chyba ty tak zsynchronizowałeś, dobrze? Czy to?
No bo możesz ustawić na daną godzinę, w ogóle możesz nawet swój kawałek zrobić. Jest oprogramowanie, które Tesla udostępniła. I możesz na przykład, jak masz swoją piosenkę, zaprogramować każde światło poszczególne, każdy ruch właśnie szyby i możesz pod swoją piosenkę zrobić light show.
O, mocne. Jakbym nie jestem jakimś ogromnym fanem motoryzacji, ale Micha mi się cieszy tak, że nie mogę po prostu.
Bo tu już wychodzimy spoza, wiesz, motoryzacji, wchodzimy, nie wiem w co, w jakąś, nie wiem co.
No, to odkupujesz?
<laughs>
To nie fair, nie można tak podczas emocji atakować człowieka, bo się podejmuje irracjonalne decyzje w tym momencie.
No to co, podpisujemy coś?
No robi wrażenie ta fura, no przy niej znikają wszystkie inne dookoła w ogóle.
Tak.
Kurde, nie wiem teraz jak tak stoi, który jest ładniejszy, serio. Jednak to ma coś w sobie, to mniej owady widać. To mniej owady widać, jak jest ten.
Wsiadaj sobie do środka.
I polecisz w kosmos.
<laughs> To już bym go brał.
Tesla ma jako jeden z pierwszych samochodów steer by wire, czyli technologię taką, że nie ma fizycznego połączenia kierownicy z kołami.
Aha, coś słyszałem o tym, no.
Czyli tutaj, wiesz, to jest jakby, jak teraz na przykład przy włączonym aucie pokręcisz, to jakby koła są nieruchome, nie? A kierownica się kręci.
Czyli to później generalnie po włączeniu dopiero...
Tak, a teraz wciśnij hamulec i tak się uruchamia samochód. I teraz sobie pokręć.
O kurde.
I zobacz, na maksa skręć w lewo.
Ty.
I na maksa, i to jest maksymalny skręt. I teraz jeżeli jedziesz wolno, na przykład tak jak teraz to one są maksymalnie skręcone, ale jeżeli będziesz jechał szybko, no to wiesz, to pomaga, bo bardzo małe ruchy robisz i przy zawracaniu robisz tylko tak, nie?
Taka technologia.
Tak, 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 no i on ci już...
Serio? Tu się tylnie koła też skręcają, czy nie?
Tak, tylne też się.
Chłopie, nie popsuj, nie popsuj.
Cześć.
Dobra, od razu go weźmiemy, od razu go weźmiemy po prostu i tyle.
Siema, siema. Weź no przekręć tak lekko.
W ogóle jak to brzmi.
To co, to się przejedziemy kawałek. To ja wsiądę sobie obok ciebie.
No, przejdziemy się. A to ja mam tu siedzieć?
No chcesz?
No w sumie chcę.
Kawałek.
Czemu praktycznie sam jeździ, nie?
Teraz tak, odpalasz samochód wciskając hamulec.
Wóz ma swoją specyfikę. Żeby ruszyć, wrzucasz trójkę.
Mhm.
I wciśnij hamulec jeszcze raz, żeby wrzucić bieg. I tutaj palcem musisz w górę sobie przesunąć.
Aha.
Luz to opcja parkowania.
I teraz...
Jak zacznę puszczać, to on pojedzie.
Nie, musisz dodać gazu, tylko bardzo delikatnie, bo on jest bardzo szybki.
Bardzo delikatnie. Press to drive, okej.
I myślę, że tu w lewo gdzieś, czy gdzie możemy się pojechać?
Tak. Boję się. Mocne to jest. W ogóle jakie to jest wielkie.
No, ogromne, nie?
To jest gigantyczne.
Chłopca jedzie autobusem.
No, <laughs> ale ja się tak trochę czuję. Ej, w ogóle jak się przyjemnie gładziutko jedzie. To jest szalone, jak gładziutko się jedzie.
I wiesz, jak szybko jedziesz, no to on tak bardziej działa tak spokojniej, nie? Ale jak za chwilę będziemy zawracać gdzieś, to ci pokażę, bo dosłownie robisz taki ruch, jakbyś grał na komputerze, nie?
No powiem tak, no nie czuć, że jeździmy sobie po takim terenie.
No.
W ogóle jak to przyjemnie się skręca.
Tak, tak.
To jest szalone w ogóle.
A wiecie, i tu na przykład możemy sobie na środku, jak nic nie będzie jechało, to spróbuj sobie właśnie tak, wiesz, zawrócić tak, tak po prostu na maksa skręć sobie.
Po prostu?
Się widzisz, jaki on ma promień? Jest...
On prawie w miejscu przecież zakręca, pomimo tego, że jest gigantyczny, patrz, my byśmy mogli tutaj bączki prawie kręcić na takim tym.
Tak. Tak. No. On ma promień zawracania taki sam jak Tesla Model S, czyli samochód ten, który tam stoi, to o wiele mniejszy. Co ci się najbardziej tu podoba?
Kurde, chyba unikalność tego samochodu. Tak mi się wydaje, że on jest taki no, że on realnie jest wyjątkowy.
Wyjątkowość.
I to dosłownie on jest wyjątkowy.
Dobra, no to kończymy nagranie, podpisujemy papiery.
<laughs>
Jest twój, słuchaj, bierzesz go. <laughs> To jest piwko Cybertrucka, tak?
Cybertrucka? Mogę zobaczyć?
Ale bezalkoholowe.
Ale to Tesla robi normalnie, czy co?
Nie, to jakaś firma robi.
Już myślałem. Oni serio mają otwierać do piwa w tym?
Dobra, możesz czynić swoją powinność.
Ja nie wiem, czy umiem nawet.
Pierwsze w Polsce piwo otwarte.
Czekaj, w tą stronę, w tą stronę.
Nie wiem, czy pierwsze, ale któreś.
Czekaj, bo zrobiłem to dobrze.
Czy twój samochód ma coś takiego?
Ale tylko jakbym taką maskę pewnie <laughs> zrobił. Tu by się nic nie stało. Ciekawe.
Możesz sobie spróbować piwko Cybertruck.
Ciekawe. Ale bezalkoholowe, bo ja nie piję alkoholu.
Bezalkoholowe, no. Także już świętujemy przyszły zakup.
Izotonik. <laughs> No mam nadzieję, ale bym musiał srebrnego mieć najpierw. A potem widzowie by wybierali, w co go obkleić, no.
A potem możesz tak, potem sobie możesz zmienić, nie? Bo tu jest taki potencjał do, wiesz, różnych modyfikacji tego samochodu. Możesz oklejać, sobie robić wszystko, co chcesz, nie?
Fajna. Jak siądzie ci materiał 500 tysięcy łapek, to kupię.
Dobra, no słuchajcie, <laughs> dawajcie łapki, dawajcie łapki, sprzedamy kolejnego.
<laughs> Wygląda na to, że czajnik zdecyduje się na zakup, jeżeli oczywiście 500 tysięcy łapek wbijecie. A my tymczasem, w trakcie gdy będziecie klikać, podjeżdżamy na supercharger Tesli w Katowicach i tutaj spróbujemy złapać innych właścicieli, żeby po raz kolejny pokazać, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby jak najwięcej osób zarazić, jak największej ilości osób pokazać Cybertrucki. I mamy tutaj fulla, mamy 4 osoby. Pokazaliśmy kolejnym właścicielom Tesli Cybertrucki i właśnie przeprowadziłem rozmowę z panem, który mieszka we Włoszech i powiedział, że jest pod wrażeniem na żywo tego samochodu, bo też jest fanem Tesli i nigdy tego nie widział na żywo, ale że spełnia to wszelkie jakieś oczekiwania. I większość osób tak dzisiaj powiedziała i wczoraj powiedziała. Przypominam wam, że możecie wykupić sobie jazdy takimi Cybertruckami, możecie wejść w link, który znajduje się w opisie filmu i pamiętajcie, że na ten moment nasza ilość jazd jest ograniczona. Przemierzyliśmy setki kilometrów przez ostatnie 2 dni i pokazaliśmy wielu osobom Cybertrucki. Powiem wam jeszcze raz to, co powiedziałem w poprzednim filmie. Jestem dumny, że my, Polacy, mamy tutaj już 4 Cybertrucki i że te samochody jeżdżą, cieszą oczy wasze, nasze, właścicieli i o to w tej motoryzacji chodzi. Nieważne, że niektórym się on nie podoba, nieważne, że niektórzy nie lubią elektryków, nieważne, że niektórzy wolą auta spalinowe. Najważniejsze jest to, żeby czerpać radość z motoryzacji. Do tego zawsze zachęcam. Ja nie jestem radykalny w moich poglądach motoryzacyjnych i lubię i auta spalinowe, i auta elektryczne, ale uważam, że właśnie to łączy ludzi, bo nawet powiedział to dzisiaj Czajnik, nawet potwierdził to FRIZ, że oni aż tak bardzo się motoryzacją nie interesują, ale to obok tego nie da się przejść obojętnie. Myślę, że Tesla zrobiła kawał dobrej roboty i spełniła swoją misję. Patrzcie, co tutaj się znowu dzieje. Wszędzie dookoła ludzie, którzy robią zdjęcia, którzy oglądają samochód. Nie da się, tak jak mówiłem, przejść obok obojętnie. I na tym miłym akcentem kończymy i idziemy dalej ewangelizować i opowiadać o samochodzie, bo tutaj naprawdę jest to męczące i się czuję jak nauczyciel, bo cały czas komuś o tym samochodzie opowiadam. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!